I dzień dobry, 30. Mamy kawę. Jest Cadillac, jest kawa, znaczy poranna wyprawa na budowę. Stój tu. Poranna wyprawa na budowę. Na chwilę przynajmniej. Dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. Dzisiaj jest sobota, godzina 6:20. Przelewam zawsze do swojego kubka, albo często swój kubek biorę, tylko ten mój mały kubek na kawę jest za mały na małą kawę na stacji Oktan. Bo oni tu mają 300 jakieś mililitrów chyba. Ej, co uciekliście? Chodźcie tu. Także jadę na budowę, bo pan Marcin elektryk będzie. Trzeba z nim omówić jeszcze gniazdka ostatnie tam na piętrze, że tak powiem. I tyle. Pan Maciej również będzie dzisiaj, chyba będzie robiona posadzka betonowa w łazience. Tak ustaliliśmy, będzie betonowa w łazience. No, będzie łatwiej płytki kłaść. Jeżeli miałem do wyboru drewno lub, znaczy, czyli podłoga drewniana lub z płyty OSB lub betonowa, no to ustaliliśmy, że będzie betonowa. I niech będzie. O, tam wiecie, to jest pomieszczenie mokre, niech sobie będzie ta betonowa. Dobra, wjeżdżam na drogę, na razie. I wschód słońca na działeczce budowlanej z takim to oto obiektem. Drzwi zamknęliśmy z Ewą wczoraj po raz pierwszy tego domu, jeszcze tak nieoficjalnie. Zaraz wejdę, wezmę tylko klucze. Jak tam w środku, z taką temperaturą jakby. Bo wczoraj lało, widzieliście, burzę. No. Jedno okno zostawiłem otwarte wczoraj. Tu gdzieś kociamber biegał. Szuka domu widocznie. Pilnie szuka domu. Zaglądnijmy do domu. Mokro, bo padało wczoraj. Dobra, otwieramy drzwi. Wchodzimy. Jak tutaj? No, cieplej. Wyraźnie cieplej. Może nie tak super ciepło, bo jednak okno otwarte, wentylacja tutaj i jeszcze niedocieplony poddasze częściowo i tam widzicie prześwity przy kominie. Ale nie jest źle, nie jest źle.
Tak to wygląda, jak tutaj z wilgocią. Dzisiaj będą tu prace znowu szalone. Nie, to po tamtej stronie. W łazience będą prace mokre w domu drewnianym. Trzeba będzie wentylować. Dobrze, że chyba ciepło, po prostu lato jest i to odparuje wszystko. Bo robimy posadzkę betonową, tak, żeśmy ustalili. I będzie kicio. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A i widzicie, dzisiaj jest 8, 9. 9 tygodni od momentu zakupu działki. Zakupu działki. Mamy dom prawie postawiony. Znaczy postawiony, tylko jest wykańczany, tak? Jeszcze załóżmy tydzień, czyli 10, około 10 tygodni od momentu, no jak będzie 11, od momentu zakupu działki będzie stał wykończony dom w stan deweloperski, a nawet i dalej, bo już będę pewnie robił coś. Czyż to nie jest szybko? Pomyślcie, jak u Was to przebiegało. Czy też tak szybko robiliście po zakupie działki? No dobra, sobota. Dzisiaj jestem tutaj godzinę, dwie godziny max. Jest 7 do 9 i jadę do syna. Później tu wracam po południu. No dobra, to chyba na tyle z poranka. Czekam na chłopaków, przyjadą. To jeszcze ustalimy pewne rzeczy, bo z panem Marcinem elektrykę u góry. Muszę poustalać szczegóły, nie? Co, gdzie, jak i tak dalej. No. I wyjdziemy na taras o poranku. Słońca na tarasie o poranku to tu nie będzie nigdy. A dlaczego? Dlatego, że słoneczko jest tam. Dlatego, że ściana lasu jest tam. I ściana lasu nam tutaj blokuje słoneczko. Słoneczko tu się pojawia koło 10. Tak naprawdę. No i już jest w zasadzie do zachodu. Czyli no taki późno, ale później już jest, nie? Dobra, ubieram koszulę chyba, bo jednak jest chłodno. Wczoraj 32, dzisiaj nie wiem teraz ile jest, 17. Ktoś chciał, żeby pokazać powoli uprawy, no to pomidory tak wyglądają. Tam cukinia chyba, nie? Pomidorki, tak, już owoców mnóstwo. Jak wiecie, późno zakładaliśmy ogródek, nie mamy żadnego doświadczenia praktycznie w uprawach jakichkolwiek. To, co się pamięta z dzieciństwa, to, co się gdzieś tam na YouTubie oglądnie. Także tu są koktajlowe, tu są słoneczniki, to są eksperymentalne. Tutaj takie Zasiewy, posiewy, Ewy zasiewy, posiewy. Tu ogórki. Widzicie, tutaj aż taka rosa mocna, nie? Na tych grządkach. Sałata, rukola już w zasadzie do wyrzucenia. Rzodkiewka się nie udała w ogóle. Ogóreczki już mają, widzicie, kwiateczki, chyba już małe ogóreczki też się tam pojawiają. To były sadzonki kupione. No, słońce muska te grządki dopiero. Niech suszy. Zobaczymy, co wyjdzie w tym roku najbardziej, najlepiej i w przyszłym roku tak będziemy już sobie robić, żeby było to, co działa, czyli to, co rośnie tutaj i to, co potrafimy zrobić. Nie będziemy tam się aż tak nawiedzać, nie? Zresztą kto to wie, co to będzie. Jeszcze popatrzymy, bo tutaj zasiałem tą trawę typu łąka, kwietna łąka. No to coś tu jest, tylko też trochę tych rodzimych roślinek zaczyna się wybijać. Już nie wspomnę o drzeweczkach, które ładnie się przyjęły, wszystkie owocowe. Czereśnie, jabłonie, tam dwa krzaki porzeczki. Tyle. A tutaj mój plac, zobaczcie, plac, plac. I tutaj ta kupa ziemi już stopniała, więc plac tu się dobrze ma. Chyba też trawa pójdzie i tutaj trawa pójdzie, gdzie ta aronia lucjanowa. Zobaczymy, będzie taki trawniczek, nie? Żeby sobie coś tutaj porobić. Zobaczymy. Dobra, chłopaki wezmą maszynę pewnie do blacharki. Dzisiaj do blacharki. Do wczoraj lało, widzicie, parasole poschły już na szczęście. O, koza niedługo zawita w domu. Dobrze, że mam ten wózeczek od Lucjana pożyczony, bo bym nie dał rady wnieść, bo to waży, nie wiem, z 80 kilo. A że ja zawsze wszystko sam, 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 to wiecie, jak to by wyglądało. No, ciekawe jak tam deszcze, nie wiem, chyba w niedzielę ma być znowu coś, nie? Dzisiaj sobota. Wczoraj piątek lało tutaj po południu. Tak po 16 jak się rozpędziło burzę, no to do 19 takie dobre 3 godziny tu czadu dawało. 3 godziny, niedużo w sumie, nie? Gdzie to jest tu? Dobra. Parasoleczkę odłożymy do następnego razu. No, 7:30, chłopaki już przyjechali.
Dwa auta, jedno i drugie. Zaraz zacznie się robota. Jest betoniarka i jest piach. Będzie posadzka. Betoniareczka. Godzina 10:30. Jelitkowo. Zmiany wybrzeża po deszczach ulewnych wczoraj w Gdańsku. Gramy w siatę. Tyle ludzi na plaży.
Tyle ludzi na plaży, plaży, plaży.
Zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Wróciłem z plaży do samochodu. Jadę teraz po Ewę i jedziemy na budowę zobaczyć. Dla niewtajemniczonych to jest tak, że mam syna. Nie tylko zresztą, bo mam dwie córki dorosłe. Moja najstarsza córka ma 32 lata, 33 lata, 33 lata. Syn ma 7. Średnia córka ma 23 lata. I po prostu, jak to rzec, no jeżdżę do syna po prostu. I czasami jest u nas, u mnie z Ewą. No tak to bywa w życiu, różnie, nie? A szczegóły, no to wiadomo, co się musiało wydarzyć, żeby tak było. I godzina 15 dzisiaj, tego samego dnia. Opaseczki są porobione, widzicie, opaski to są te opaski okien. Ewa jest też, byliśmy już popatrzeć na wszystko. Tu też są opaseczki porobione jeszcze do końca u góry, nie? Co jeszcze? No dzisiaj chyba najważniejsza robota dzisiaj to, jak widzicie, troszeczkę piachu zostało. A ten piach był potrzebny do wyleweczki betonowej w łazieneczce. Tutaj jeszcze mięciutkie lekko. Dobra, nie ruszam. Tu jak widzicie jest zasilanie maty grzewczej. Tu jest czujka temperatury maty grzewczej. Już pan Maciej mi wtopił tą matę. Cyk, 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 cyk. Tutaj miała być tu i tu. O tam wanna, tu umywalka, kibelek i na wejście. I tu z boku ma być ciepło, więc pewnie będzie ciepło. Co jeszcze robili chłopaki? Przygotowana jest tutaj Deska już na ściany. Tam u góry przybyło wełny, to już nie będę wchodził drugi raz. Przybyło wełny w miejscach niektórych. Chyba tyle dzisiaj sobota, tam krócej trochę robili, wiadomo. Sobota. Też ludzie muszą odpoczywać. No tu już widzę też dodatkowo wełna zaczyna się pojawiać. Ta piątka plus 5. No dobra, ktoś tam mówił, żeby okno dał gdzieś, już idę jeszcze raz dookoła budynku. W komentarzach zauważyłem, że klimatyzacja by nam się przydała z możliwością grzania. No wszystko by się przydało, tylko pieniędzy nie ma na to wszystko. Nawet nie chcemy mieć, jakby tu okno by się przydało. No to jest łazienka, a łazienka ma okno tutaj. O, jak widzicie, to małe. A tam już kuchnia. Więc nie byłoby możliwości powieszenia bojlera, drabinki elektrycznej i tym podobnych, nie? Jakby tak okna wszędzie dawał. Zresztą nie chcemy tyle okien, bo i po co? Wystarczy nam tyle. Może nie jest zbyt jasno, ale jak jest pogoda, to się będzie siedzieć, wiecie, na tarasie. A mnie, ja nie lubię, przynajmniej ja nie lubię, jak daje czadu słońce po oczach w domu i tak się żaluzję zapuszcza wtedy, nie? No, o to chodzi. Schody mamy tymczasowe. Tutaj już sufit nabiera kształtów, kolorów. Tutaj też opaska już jest. Już pokazywałem. No, w środku tak. Ładnie, niech się suszy. Ta wyleweczka. Chyba na tyle dzisiaj w sobotę. Dzień intensywny. Bo i na plaży byłem z synem. I znowu jestem tu. Tutaj wcześniej rano tak samo byłem, jak widzieliście. Więc się człowiek troszeczkę najeździ. No ale myślę, że trzeba doglądać tego wszystkiego, nie? No.